Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Ariowit. Witam Was w kolejnym filmiku moim o świadomości, gdzie porozmawiamy sobie o tym, czy dobra, ja, ja powiem Wam kilka mądrych treści i zastanówcie się, jaka jest w tym prawda. I zaczynajmy od tego, jeśli uważasz się za świadomego. Dobra. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj kanał, polecaj moje filmiki. Jak chcesz, możesz mnie wesprzeć dobrowolnie. I zaczynajmy w takim razie. Jeśli uważasz się za świadomego, a spacerujesz z Zochą, rzucasz się na biedny wóz i karmę dla psa, modlisz się z prezydentem południowej flanki Polinu, wyjesz z naczelnym wilkiem, pijesz z neobusem, oglądasz gada Zagóra, pana Stasia, Mendia, antynarodowe, kamratów czy w Izraelu dwadzieścia cztery, to zrozum, że to nie jest świadomość i wolność, a głupota. Taka sama jak u widzów w telewizji reżimowych. Czegoś nie rozumiesz? Jeśli jesteś naprawdę świadomy, to udostępnij ten post. I chodzi o to, że tak naprawdę, aby ślepo nie ufać innym, samemu wyciągać wnioski. Miejmy oczy szeroko otwarte, to czasy manipulacji i zawiedzenia, więc trzeba być... Tak, dobrze, to są dla Was rzeczy. I rzecz jest taka, no, że można się zawieść. Co nie, ale rzecz jest taka, że niektórzy udają liderów, a tak naprawdę nimi nie są. Co nie? Tak jak ja też zostałem zrobiony w bambuko od tej osoby, która robi dowody. Tak samo. I rzecz jest taka, i rzecz jest taka, ja powiem, że najgorsze jest to, że tutaj w Polsce nie ma żadnego tutaj zjednoczenia. Nie ma zjednoczenia, sami doprowadzacie siebie do zniszczenia tego kraju. I wy nie widzicie, że jest źle w Polsce. Nie widzicie. Ja tylko widziałem, jak chciałem działać na YouTube osiem lat temu, to zawsze jakieś problemy były w tym kraju. Albo beznadziejny internet, albo komputer też, który przeszkadzał, był tak wolny, że nie mogłem nagrywać, obrabiać tych filmików.
Filmiki wrzucały się po jeden dzień. Porównywalnie, tak z tym internetem, który miałbym, wrzucałby się jeden dzień, a z tym, który teraz mam, to się wrzuci pięć godzin. W pięć godzin taka jest różnica tego wrzucania, więc ja wolę pięć godzin niż dwadzieścia cztery i coś, co się wrzuci w cztery, tam się wrzuci w godzinę. Generalnie teraz jest bez porównania samo komputer. I w innych krajach na zachodzie większe możliwości i tak dalej. Tutaj w Polsce doprowadzanie do zniszczenia i ruiny na samo własne życzenia. Nie mówiąc o profesorach i szkole, która robi nam wodę sodową z mózgu. I bym, jakbym mógł, to bym tak wyjaśnił profesorom, tak wyjaśnił tym bardzo inteligentnym ludziom, w jakim my świecie żyjemy i że jaki jest Matrix, to by się skończyło. Tak bym ich pocisnął, że bym im pokazał, że nic nie wiedzą, co się w Bożym świecie dzieje. Ale Polska, wiecie, większość jest. Jest okej. Jest okej. Dzisiaj jest zamknięcie. Jest lockdown. Brawo, że nic nie robicie w tym, w tym kierunku. Podoba wam się to. Nie doprowadzacie do zniszczenia Polski. Po prostu tyle, tyle, co, tyle, co wam mogę mieć do powiedzenia. Od ośmiu lat doprowadzacie, przepraszam, znaczy za mojego życia to od dwudziestu, ale tak naprawdę od kilkudziesięciu lat doprowadzacie do zniszczenia Polski. I szkoda kobiet. Szkoda kobiet. Wy mężczyźni tylko sobie pogadacie. Albo będziecie jeden na drugiego Polaka sobie szkodzić. Czytamy <laughs> tacy patrioci. Dobra, przejdźmy sobie dalej do kolejnych mądrych tekstów. Strach to jest coś, czym się żywią elity. Dobry kawałek, znaczy nie wiem czy dobry, elity wiedzą, jak to, jakie to potężne narzędzie i bez skrupułów z niego korzystają, trzymając społeczeństwo. Wiadomo. Prawie zawsze toczymy wewnętrzną walkę z samym sobą. Jest to walka z częścią, której nie chcemy pokazać. Przyznać się przed samym sobą. Walka polega na tym, iż zakładamy maskę i wspieramy, wypieramy to, jacy naprawdę jesteśmy. Utrzymywanie tej maski kosztuje wiele energii, która na nas, nas tak naprawdę spala. Nadchodzi czas, w którym mamy ściągać te maski i w końcu przestać tak naprawdę walczyć z częścią siebie, której nie akceptujemy. Pokochaj siebie.
To praca, która nie jest łatwa, ale przynosi niesamowite efekty. Jeśli chcesz zmienić świat, wystarczy, że zmienisz siebie. To takie proste, a zarazem najtrudniejsze, dlatego wolny, dlatego wolimy budzić i zmieniać innych, bo tak naprawdę uciekamy przed swoim wewnętrznym dzieckiem. A ty zmieniasz siebie, czy jednak wolisz zmieniać innych? Lepiej zacząć od siebie. Takie same podejście miałem w dwa tysiące trzynastym roku, bo większość była głupia i to bardzo dobrze wyszło, że tutaj Ariowit miał rację. Wszędzie debile. Chciał, Ariowit chciał używać emocji i miłości, pomimo tego chciał być dobry i robić swoje, ale niestety tak głupota, tak głupota ludzka, rodzinna wpłynęła na niego, że się niestety zdegradował na kilka lat. Później poszedł do szkoły dla debili, to w ogóle na niego wpłynęło. I wszystko jest kwestią tego, jak mamy potężny umysł, tylko że odkrycie tego, że mamy potężny umysł, jest ciągle wypaczane przez to, że dają nam jakieś dupy obowiązki systemowe, które nie pozwalają nam się odkryć. I gdyby tego nie było, to byśmy odkryli siebie prawdziwego, jesteśmy naprawdę. Są tacy, którzy wolą żyć w Matrixie. Dużo jest baranów, że tak wolą. Co zrobisz? Ludzie nie potrzebują ratunku czy wybawienia. Ludzie potrzebują wiedzy o własnej mocy i o tym, jak uzyskać do niej dostęp. I taka jest prawda. To jest prawda, zgadzam się. Piękna. Zdobywajmy wiedzę i budujmy świadomość, a potem się wszystkim dzielmy, wzajemnie napędzając. Tylko tak możemy zmienić świat. Ta, no niby tak. Tylko to, to takie zmienianie świata w Polsce jest, jak widzicie, jest bardzo beznadziejne. Tylko dlatego, że są osoby takie, jakie są. Chcą, żeby tylko kasa wpływała za dowody. Nic nie robią. I udają, jak ktoś chce, daje pomysły, to później mają to gdzieś, ale skończmy z tym, bo to szkoda czasu na to, o tym gadać.
Na przykład Bostowski, to Marcin Bostowski uświadamiający o jedzeniu, chce nam pokazać prawdę, jacy, jacy jesteśmy truci i tak dalej. I chce, żeby to zjednoczyło wszystkich Polaków, bo wszyscy jesteśmy truci, każdy je pożywienie i każdy ma w sobie związek chemiczny, związki chemiczne w ciele, które są, odpowiadają za rakotwórczość. Tam glifosat jest i tak dalej, więc to jest coś, na co powinniśmy zwracać uwagę. I to jest coś, czym Marcin Bostowski, który ma, czy ma, ma wie, wie, wie co robi i dobrze działa, jest świadomy, chce właśnie w taki sposób ludzi zjednoczyć. Tam jest jeszcze, no to jest Team Bostowski kobiety, jeszcze jest Arman Termani i jeszcze pewnie jakieś tam osoby są męskie. To są osoby, które działają, ale najgorsze jest to w tym kraju, że wszyscy są tak podzieleni, tak bardzo są podzieleni, że jak ja patrzę na was, tutaj nie ma na co patrzeć, to się słabo robi. Przerosłem was dawno temu. Tylko że w tej Polsce tak czy siak wszyscy muszą cierpieć za głupotę większości narodu. Podniecanie się, podniecacie się jakimiś partiami, a wszystkie są takie same, czyli złe, niszczące nasz naród. Jak można było uwierzyć, że w dziewięćdziesiątym odzyskaliśmy wolność, jak przyjęły nas chyba znowu ta sama nacja, bo za komuny była podobna. Ten, kto się podnieca komuną, to też jest ogłupiony, tak, tak samo jak ten, który żyje tym i mówi, że teraz jest dobrze. Tamto i to było zło i tyle Polaków wyginęło za komuny prawdziwych, że brakuje ich teraz podczas wojny. Podatki są nielegalne. Są nielegalne i wspierają system, który chce nas zniszczyć.
No wy chyba powinniście o tym wiedzieć, że sami płacicie za to, żeby być niszczeni. Sami płacicie za to, by się uczyć bzdur. Sami wysyłacie dzieci do szkoły, żeby były ogłupione. <laughs> Polacy. I sami chcecie sobie wstrzykiwać coś w ciała, żeby później mieć skutki uboczne. No jesteście mistrzami świata, no dlatego ja osiem lat temu miałem takie podejście, posłuchajcie, takie podejście, żeby zająć się sobą i robić sobie samemu dobrze. I takie podejście było prawidłowe, bo jak się okazuje, no jesteście tacy, jacy jesteście. Inteligentni, bardzo wyjątkowy naród, wielcy patrioci, no wielcy patrioci, wstrzykujący sobie w ciała to, co nie powinien, biorący używki, które szkodzą. I dalej gracie, a inne nacje się z was śmieją, inne nacje, nawet inne narodowości, które są w tym kraju, mają większy mózg. Pomijając Ukraińców, tutaj Ukraińców nie ma co, o czym gadać. Wystarczy sobie Wołyń zobaczyć, kto to w ogóle był i nie. Ale inne nacje, nawet takie, które są do, dobrymi tutaj i nie są w tym rządzie, na przykład, na przykład Hasydzi, nie wiem, ci, ci dobrzy, ta dobra nacja wybrana, co nie? Nie Hazarowie, tylko ta do, dobra nacja wybrana też, bo tam są źli i dobrzy. Chociaż ich jest mniej. I ci dobrzy właśnie sami mają większy mózg od was i mówią, że to jest cyrk na kółkach, śmiech na sali. I no, wiedzą więcej, wiedzą, że, że tutaj ci są, co są w Sejmie, są polskojęzyczni. A Kukiz to takie ukraińskie nazwisko. I co zrobił? Nic nie zrobił chyba w Sejmie. Miał wiele zrobić i się okazało, że nic. Iskra z Polski. Gdzie macie tą iskrę?
Czy, czy ta iskra w ogóle do czegoś dojdzie? Są tacy ludzie, którzy tutaj mówią iskra z Polski i tak dalej. Nie, wasze działania są nie takie, jakie powinny. Są kobiety tutaj właśnie, które działają. I są dobrze. I na południu, właśnie na południu, jak tak patrzę, na południu Polski jest najwięcej takich, tych tak, którzy mają właśnie charakter, żeby pójść w tym kierunku walczenia o swój kraj, ale czy zjednoczenie pójdzie na wszystko dookoła, to nie wiadomo. A byłoby to, a ja uważam, że jest to możliwe, gdyby, żeby, że byłoby to możliwe, gdyby każdy miał taki charakter jak Ariowit, byłby normalny, myślał logicznie, nie pił alkoholu, nie, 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 nie papierosów używał, ale zawsze jest nadzieja i trzeba wierzyć, że coś zjednoczy ten naród i się zjednoczycie. Każdy jest tutaj dobry i pokazuje, na koniec powiem wam, jest tam, tam różne kanały na Facebooku, na YouTube, Czujny pokazuje, Biedka, Sadowski własne też już pokazuje różne rzeczy. Tam jest Armani pokazuje, Armand Bustowski na YouTubie. No tam jest jeszcze ten Perun i Irokez też uświadamia. Na YouTubie mamy też mnóstwo kanałów. I razem by się zebrało, patrzę tak, ja tak patrzę. Na przykład w tym w Realu dwadzieścia cztery jest pięćset dwa tysiące ludzi subskrybujących ten kanał. Czyli powinni to być świadomi ludzie. Świadomi i wiedzący, jak jest naprawdę. Co nie? Ja się i sobie patrzę, chcę zobaczyć, no i gdzie są ci ludzie tak bardzo świadomi. Gdzie ich, gdzie oni są, jak ja ani jednego nie zobaczyłem nigdzie. Niezależna T V. Gdzie oni są? Też. Są obce nacje, które tutaj są, udają liderów i tak dalej, ale i mają wiedzę, mają wiedzę.
Mają wiedzę i wykorzystują ją. No i co? Już Biden, Biden jest mądrzejszy, który jest teraz. <laughs> Można, możecie sobie zobaczyć Bidena, jak mówi. Tam jest dobrze w Ameryce, bo mają podmionych ludzi. Nie mówię, że jest świetnie, ale Biden to mówi, że Biden, że dostał się do Senatu sto dwadzieścia lat temu. Biden, Biden mówi po raz drugi, że dostał się do Senatu sto dwadzieścia lat temu i powiedział to <laughs> wczoraj albo przedwczoraj na konferencji, którą wywołał, zrobił po raz pierwszy. I jak zwykle się tam jąka, dziwnie patrzy i różne gafy. Znowu obudziło się to w nim. <laughs> Taki. To jest trzeba zobaczyć. To trzeba zobaczyć. Trzeba zobaczyć, jacy są grający, grający polityków tam ludzie. Aktorzy, Kastla Rock. A jak jest tutaj? Ach. Słuchacie też radia. Co macie w radiu? Radio też jest antypolskie. I gadać z nimi, ci co słuchają tych radia, to jak z Mongołami gadać. Wiking powinien się tym nimi zająć. Naprawdę chciałbym, żeby przyjechał tutaj Wiking i zrobił porządek z Sejmem i z wami. I byłoby okej. Ale Polacy, no. Wychowano was tak. Nie wiem, jak was dziwnie was chowano. Patologicznie was chowano i doprowadziliście do zniszczenia Polski i dalej robicie nie, nie wiadomo co w ogóle. Nie wiadomo co. Niszczycie porządnych obywateli. Degradujecie normalnych. Ach, kurde, a sorry, przepraszam, tej ręka mnie, czy w bicepsie mnie tej.
Trzeba trochę tutaj po-, poćwiczyć, rozgrzewać się. Dobrze, tutaj ręka mnie boli. Trzeba będzie obudzić się i tutaj rozruszać umysł przez zachowanie ludzi wokoło i poćwiczyć samemu, jakąś rozgrzewkę zrobić. Rozdać ciało, oczyścić umysł. I nie wiem, gdzie skończyłem, bo mi wyłączyło się wideo. No ale Polacy, działacie bardzo na, na swoją niekorzyść. Zobaczcie, co zrobiliście młodzieży i dzieciom. Jak bardzo krzywdę zrobiliście. Do czego to doprowadza? Do czego to doprowadza w tym kraju? Dlaczego tak jest, Polacy? Dlaczego? Dobra, to wszystko. Nie tylko trzeba dać prawdę, ale trzeba się zjednoczyć. I kroki w prawdziwym zjednoczeniu się jeden z drugim ponad wszystko powinniście zrobić. Bo tak jak walczono o swój kraj za wojny, to wiecie, powinno to wrócić teraz. Ponieważ jesteśmy w stanie wojny, gdzie ci, którzy rządzą nami, nie wiedzą, że ich sługu-, <laughs> znaczy ich, oni jako sługusy nie wiedzą, że ich władcy i rządzący zostali ścięci. Największa ta elita światowa. I Jarek Kaczor rządzi tam, myśli sobie, i pewnie ma jakieś tam ten chory człowiek cele.
I tak się bawicie, Polacy. I wy. A wiedzcie, że oni zostali ścięci. I to się skończy, jak się pozbędą was ludzie. Dobrze, dziękuję wam za uwagę. To wszystko. Na razie. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, polecajcie filmiki. Jak chcecie, możecie mnie wesprzeć finansowo. I to wszystko. Na razie.